Yo, siemanko, ja jestem Vaylo, witam was w kolejnym odcinku z... Z czego? Z Brawl Stars. Na moim kanale dzisiaj jest ze mną Debex.
Siema!
Mamy dziewięćset czterdzieści pucharków. Yy... Będzie dzisiaj mega opening wszystkich skrzynek, których mamy. A więc no, zacznijmy na początku od Alei Pucharków. Albo nie, na razie nie Alei Pucharków, tylko od sklepiku. Otwórzmy jednego mega boxa i jednego Daryla odbierzmy.
Dobra.
Dobra, to najpierw zacznijmy od jednego mega boxa.
Dobra.
Trzy, cztery.
Pięć mam.
Pięć mam. Niestety. Najprawdopodobniej nic nie ma w tej skrzynce, lecz może coś się trafi. Nie, no jednak nie.
O, ale ja mam coś złote.
Boss, bo bonus mam jakiś. Ja mam sześćset.
A, ja mam dwieście.
O kurczę, pieczone. Dobra, teraz odbierzmy Daryla. Jest nowa postać!
Jest nowa postać w odcinku. S, S, S. S.
O kurde, druga postać! A nie, to jednak skrzynka.
O kurde.
Nie no. To akurat wiedziałem, żartowałem sobie. Tylko o, jeszcze odbierzmy odznakę Daryl.
Nikogo na Gadari. A, faktycznie tu.
I jeszcze punkty mocy odbieram. Mm. Ja sobie odbiorę Donity.
Ja sobie biorę oczywiście do Shelly.
Dobra, i teraz możemy yy, sobie jeszcze stworzyć parę skrzynek tutaj w alei
Karnecie.
nagrody, no. Pierwsza skrzynka.
Czekaj, bo muszę sprawdzić. Dobra.
Uwaga, czy coś trafię? Oczywiście, ja nic nie mam.
Trzymam. Ja też nic, ale mam podwojacz.
I Debex też nic nie ma.
Mam podwojacz dwieście.
Dobra, kolejna skrzynka. Nic nie mam.
Też nic nie mam. dziesięć gemów.
dziesięć gemów. Teraz nie otwieraj tego big boxa.
Okej.
Teraz ma ten, tego, ta skrzynka.
Która?
Ta no.
Mhm.
Ja nic nie mam.
Ja też nic.
Teraz y, złoto. I teraz klejnoty.
Klejnot. A.
I teraz monety. Klejnoty. Punkty mocy. Eh. O. Teraz yy, monety. Punkty mocy.
Powoli zacząłem gubić.
No zbieraj wszystko oprócz skrzynek. Pięknie. Mam pięćdziesiąt gemów.
Mam na razie czterdzieści, pięćdziesiąt.
Szósty level mam.
I może nam wysta- jak jeżeli dropniemy gemy, to nam będzie nas stać na mega Ej, dziesięć nam brakuje do Megaboxa, ty. Nie. Dzisiaj nie ma tej oferty. Dobra, otwierasz?
Czekaj, czekaj. Nie, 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 teraz lecimy na jakąś gierkę może.
Nie. Chłopie, zanim to wszystko otworzymy, to będzie już dziesiąta, dziesiąta.
To dawaj tutaj megaboxa. Albo pakiet oznak.
Ja jej nie mam.
Bull Barrel Coach. To, to dobrałeś już?
Chyba tak.
No super. No to megaboxa dawaj. Ja mam sześć.
Uwaga, ja mam pięć.
Debex na pięć. Dobra. Będziemy wygrywać. Będziemy wygrywać z nim o jedną postać. Jako postać Rosa.
A.
Kurczę. I? I podwajacze żetonu.
Dobra, skrzynka jeszcze?
I dużą skrzynkę. Ja mam trzy. Nic. Dobra. Debex też nic nie ma. Hmm. Teraz sobie tu wziąć. Możemy tutaj potwierać te małe skrzynki. Skrzynka zadymiarza. Dobra, dawaj, ja otwieram. Nic.
Czekaj, skrzynka nie mogę.
No ta niebieska. Debex chyba nie umie grać.
Dobra, S.
Masz postać?
Tak.
Jaką?
Rosa.
Serio, to samo co ja. Dawaj, Nikodem, nie możemy być gorsi, musimy wygrać. Widzowie, zostawcie teraz łapkę w górę i subika, a trafię teraz nową postać.
Esa, postać, Penny.
No nie no. Widzowie, ale czemu? O, jest Rico! Dobra, jednak widzowie zostawili łapkę w górę.
Dobra. I ostatni. Nic.
I ostatni.
Jeszcze ale ja pucharków.
No i teraz aleję pucharków możemy odebrać.
No to punkty mocy oczywiście do Shelly.
Adonity. Duża skrzynka teraz. Ja nic, oczywiście.
Końcy.
Monety, skrzynka.
Skrzynka mała.
Kurde, prawie wypadła mi postać.
Shelly.
Wydarzenie. Punkty mocy.
Oczywiście do Shelly.
Donity oczywiście. Oczywiście lagi. Widzowie, przepraszam za lagi.
Okej, co teraz?
Monety. Dobra. No i teraz możemy otworzyć jednego megaboxa dla widzów. Ja otwieram megaboxa jednego i mam pięć.
Megabox. Uwaga.
Debex coś trafi?
pięć.
pięć. Debex też nic nie trafił. Teraz jedną du- te duże skrzynki na razie. No ja trafiłem dwa, czyli gówno. Przepraszam. Ło trzy może być postać? No, nie ma postaci niestety.
Dobra, zrobię tajny trik.
Na razie ja. O! Poko! Essa, poko.
No nie.
O dwie więcej postaci jest. S, S.
Widzowie, stawcie łapkę. O jedną więcej postać.
O!
Nie drzyj się.
Sarge'a dostałem!
No widzowie, on właśnie wygrywa o dwie postaci więcej.
Trzy o trzy!
Debex, cicho.
Kolejny level.
Jak coś, to Debex oczywiście udaje nieswój śmiech. Niestety tak mam z nim.
Sarge'a dostałem. Ej, dobra.
Dobra, widzowie, otwieramy skrzynki teraz. My też musimy coś trafić.
Ale że Sarge'a dostałem.
O, postać! Aaaa!
O, też masz.
Chromat... Mityczne. O, to lepsze od chromatycznego jest.
Nie, to jest lepszy.
Tak. Nie.
Spokojnie, ja jeszcze coś dropnę. Ja jeszcze sobie legendę dropnę może.
Jest postać! Jackie.
Dobra, i czekaj.
Widzowie, z- chyba zostawiliście dużo subskrypcji teraz, naprawdę. Tyle na prosta- postaci dropa.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Mi chyba już nic nie dropnie.
Ja mam sześć, a ty y, sześć nowych, a ty masz nowych raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Masz pięć nowych. Wygrywam o jeden. Teraz, y, a ja mam jeszcze y, ten jukeboxy. No.
Jak, za- jak zacząłem nagrywać, miałem siedem. Czyli no mam pięć.
Okej, teraz mam, teraz zostają mega skrzynki.
Dobra, mega skrzynka. sześć! Postać.
Pięć.
Poco loco!
Też mam poko. Dobra. Kolejna mega, mega skrzynka. Uwaga, uwaga.
Nic.
Pięć, serio? Z mega skrzynki nic nie dropnę?
Widzowie, proszę, pomóżcie.
Widzowie, proszę. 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 Nie. Okej.
Debex, ile masz postaci nowych?
Ja, ja mam, czekaj. A ty ile masz?
Nie wiem, pięć? Nie, sześć.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. A ja mam ym, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. A, fajnie, na równo jesteśmy.
A jeszcze mam skrzynki. Widzowie, pomóżcie mi, proszę. Musimy wygrać z Debexem.
Skąd masz skrzynki?
Bo nie otworzyłem wszystkich.
Aha, fajnie.
Proszę, widzowie, zostawcie teraz łapkę w górę i subika, proszę was. Wiem, że dzisiaj już mi bardzo dużo postaci wyleciało, ale muszę wygrać z Debexem. Jest sześć! Jest, wygrywamy, widzowie! Jest, Penny!
No nie. Jestem, przegrywam, widzowie.
Skrzynka. Ale ci bardzo dużo postaci trafiłem, bo jeszcze trafiłem dzisiaj El Primo.
Widzowie, dziękuję, że zostawiliście łapkę w górę i subika. I teraz to dla was, widzowie, ten mega box. Oby się udało trafić jakąś postać. Uwaga, otwieram. I sześć! O dwa wygrywamy z Debexem.
Ale chłop mnie rozwalił. Legenda! Legenda!
Dam to na miniaturkę. Ja pierdzielę. Nie drzyj się. Będę miał przygłosy na filmie. Widzowie, dziękuję wam. Dziękuję, że zostawiliście łapkę w górę i subika. Dziękuję wam, naprawdę.
Friends. Time to take care of the weeds.
Oddam to konto za darmo. Kto chce, nie no, żartuję. <laughs>
Ale że legenda, której nigdy nie miałem na żadnym koncie. Debex, przestań!
A ja mam na koncie moim Spajka, Kruka, y, tego Sandy Pysie.
Sandy. Ile masz postaci?
Ja mam piętnaście. A ty?
piętnaście mam.
Nie no, mam trzynaście.
Jezu, jak się przestraszyłem.
<laughs>
Więc dzisiaj trafiłem osiem postaci.
A ja dzisiaj trafiłem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Nie! Dzisiaj trafiłem dziewięć postaci, bo jeszcze El Primo trafiłem. O, z tej skrzynki.
El Primo.
El Primo trafiłem.
El Primo. Hero.
Można jakiegoś skina nawet kupić.
A ja myślałem, że będę miał Leona na tym koncie. Mm.
Szkoda, że nie Leon, ale... Widzowie, Debex przegrał. Ja trafiłem Spike'a. Pierwsza legenda. Nawet nie mamy tysiąc pucharków.
Nie no, żartuję. <laughs>
piętnaście postaci.
dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No to co, wymieni- e, wymieniamy się kontami, nie?
To konto może będzie wygrania do widzów, jak wbije sto subskrypcji. Więc możemy sobie zagrać z Debexem jedną rundkę.
O, jak wygra... Dawaj duo.
Dobrze.
A jak wygramy, to będę miał jeszcze Big Boxa. A ty?
Ja nie wiem.
A ty ile masz pucharków?
dziewięćset czterdzieści.
A ty? A, to nie będziesz miał.
No nie. Przepraszam widzowie, motorami u mnie jeżdżą.
O, shit! Dobra. No, no, no. S, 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 S.
Debex, przestań hałasować. Psujesz mi tylko odcinek. Przecież ja, ja chcę mieć lepsze odcinki od ciebie i mam lepsze odcinki, ale ty specjalnie hałasujesz, przez to mam gorsze.
Chodź tutaj, chodź tu, chodź tu. Oddajemy wina?
Nie, no oczywiście, że nie.
O.
W sumie możemy oddać, jeśli chcesz. O kur...
O kurwa.
Przepraszam.
Przed widzami, tak?
Co?
Dobra, ile masz z tych pucharków?
Jeden mi brakuje.
Dobra, to ja otwieram.
W ogóle czy Debex coś dropnie? On może nawet dwie postacie może potropnąć.
I takie dziesięć.
Ma trzy, ma szansę dropnąć.
Ból. I dupa.
Dobra, wbijamy jeszcze mi y, ostatnią skrzynkę. I kończymy odcinek, bo już jest trzynaście minut.
O.
Sorry, noob.
<clears throat> A ja, jeżeli mój widz któryś będzie chciał konto, no to ja im ja dam. Ja nie jestem łapczywa świnia, jak niektórzy. Bye.
Kur.
Obym cię zabił. Akysz, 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 akysz. Wypaczora. Uhu.
Ona by mnie zabiła, ale ona nie, nie chciała mi trafić X D. O, widzowie. Nie, naprawdę, moi widzowie musieli dużo subskrypcji chyba zostawić i łapek w górę, że wygraliśmy.
Cześć.
Czy wygraliśmy? No, wygraliśmy. Mam o tej postaci więcej.
No żartuję, mam siedemnaście postaci.
Ta no.
No bo nie widziałeś, ja jeszcze, ja nie mówiłem, ja jeszcze dropię jeszcze postaci tych tych. Chciałem, żebyście więcej i coś tam lepsze.
Ile ten Spike zadaje H P w ogóle?
Prawie mi to wszedł. Nie, mam ich na jednego hita. Patrz.
Na tym bicie mam cię na hita.
Jeden strzał, nie?
piętnaście power cubesów.
tysiąc pięćset podwajacz żetonów mam. I skrzynka, ostatnia skrzyneczka.
A ja wiem, dlaczego wygrałeś. Ja już wiem, dlaczego wygrałeś, bo ty miałeś o jedną skrzynkę więcej.
Dlaczego? Nie.
Tak, masz który ten karnet zadymiarski?
czterdziesty trzeci.
No właśnie.
O Jezu, ale jedna skrzynka, ale trafiłem o dwie postacie więcej od ciebie. A poza tym za czterdziesty drugi poziom są siedemdziesiąt pięć punktów, więc nie miałem nic więcej od ciebie. Ez? Także ten, widzowie, dziękuję za oglądanie. Bardzo duży, długi odcinek mi wyszedł. Eee, trafiłem dzisiaj ile? dziewięć postaci na odcinku osiem. Więc no, dziękuję wam widzowie, że oglądaliście do końca. Jeśli oglądaliście do końca, zostawcie mm, kaktus. Kaktus w komentarzach, a psy, przypnę wam serduszko. Także ten. Do widzenia. Debex, możesz się pożegnać.
Papa.
Na razie, cześć!